Mamy komplet i ruszyły. Na prowadzeniu Pretty Rocket, przy wewnętrznej Oasis King, na trzeciej pozycji Inns of Spirit, teraz na trzecie miejsce przesuwa się Navaho, na miejscu piątym Taris i na szóstej pozycji No Stress. Konie wchodzą w zakręt. Pretty Rocket z przewagą, na drugiej pozycji Oasis King, na trzecim miejscu Inns of Spirit, na czwartym miejscu Navaho. Poprawia mocno Taris przy wewnętrznej No Stress. Konie bardzo mocno rozciągnięte. Wciąż z przewagą galopuje Pretty Rocket, ale już dystans do klaczy zmniejszył się, bo tuż za nią są Oasis King oraz Inns of Spirit. Także poprawia Taris. Na prostą przy kanacie wyprowadza Pretty Rocket i ucieka. Pretty Rocket, gonią ją Oasis King oraz Inns of Spirit. Pretty Rocket, trzysta metrów do celownika. Pretty Rocket, Oasis King. Pretty Rocket ma przewagę. Oasis King bardzo mocno finiszuje. Pretty Rocket, Oasis King. sto metrów do celownika. Pretty Rocket. Pretty Rocket wygrywa z przewagą na drugim miejscu Oasis King, na trzecim Inns of Spirit, czwarty No Stress, piąty Navaho i szósta Taris.